Pora na kolejną porcję mitów. Dzisiaj w programie doktor Mario, Bóg z wirusami. G T A San Andreas, człowiek zombie, Bóg ze szybkim przeładowaniem broni, Bóg z celnością przy użyciu moda, Real Reload. Życzę miłego oglądania. Mit jest bardzo prosty, trzeba zabić dwa wirusy, byle jakie, potem zapchać to coś i zobaczymy, czy tylko ten wirus, który zostanie, będzie się śmiać z nas. Bo to jest bug i chcę się upewnić, czy te wirusy, które zabiję, to wrócą i zaczną się ze mnie śmiać. Niestety, te wirusy, które zostały przed chwilą zabite, i ten, który został, śmieją się z nas. Mit potwierdzony. Ten mit jest powszechnie znany każdemu, więc nie muszę go opisywać.
It's your funeral, asshole.
Please don't kill me. I kill you. Goddamn ogres always trying to get at me. Don't mess with the big dog.
I'm the one supposed to drive high, not you.
Kurwa. Mit potwierdzony. Jest to kolejny najprostszy mit, i zarazem bug w G T A. Chodzi o to, żeby wystrzelić prawie cały magazynek, zostawić jeden nabój, potem go wystrzelić, i w pozycji kucającej nacisnąć klawisz do przodu, i broń powinna się szybko przeładować. Mit potwierdzony. Kolejny, a zarazem banalny mit. Chodzi o to, że jeżeli będę strzelał po jednym naboju i przeładuję broń za pomocą moda, to następny strzał, też pojedynczy, nie będzie mieć rozrzutu. Zbadajmy to.
Mit potwierdzony. I to już jest wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, kochani. Wesołych świąt i udanego Sylwestra życzy nesguide dwa.